Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale z The Sims trzy. Tak, nowa seria z The Sims trzy, ponieważ potomkini Da Vinci, e, no nie czuję tego, mm, żeby to było coś, coś dla mnie. E, mm, ta simka, no nie, mm, jakby to powiedzieć, nie przypadło mi do gustu. O, może w ten sposób. Mm, ciężko mi było e, dobrać dla niej historii w jakimś stopniu i tak dalej, i tak dalej. No i stworzyłam nową simkę, usiadłam e, i stworzyłam nową simkę, która mi się bardzo, bardzo podoba. E, naprawdę. No i tak, e, pierwsza sprawa, mam nadzieję, że ten obraz nie jest za ciemny, w razie czego będę go rozjaśniać w programie. Ale jak tu widzę, to e, O B S ma strasznie przyciemniony e, obraz, a ja w grze mam no w miarę ładnie. Niestety e, gra splotała mi figle po prostu i e, jak zostawiłam ją tak w ten sposób, tak jak teraz tu widzicie, i dodałam tylko trochę na świecie e, parceli, e, to była ładna pogoda, a teraz nagle jest mgła. Tak tu weszłam i jest tak ciemno, tak nie fajnie. No ale dobra, może przedstawię wam nową bohaterkę serii, która no ma tam jakieś wyzwania, ale to nie jest jakieś tak, to jest po prostu przeze mnie postawione, co ja bym chciała e, zrobić, tak samo robię w Majce na przykład, e, czy w innych. E, dobra. Nie, może wam w kasie pokażę, może będzie tak łatwiej. Master controller. Dobra. E, tutaj mamy, może włosy. Mhm, mhm, jasne, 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 włosy. Chcę, chcę się zająć włosami, tak. Lana Holloway. Jak dobrze pamiętam, to ona się tak nazywa. To jest Lana. Mm. No, przybliż się. Dawaj, babo. Mieli. Simsy mielą. O, dobra. To jest Lana Holloway. Ma e, zielonkawo-brązowe oczy i e, tak jakby, powiedzmy, że ten kolor włosów jest jej takim naturalnym. Powiedzmy, okej? Że ten kolor włosów może być odziedziczony. Po prostu. Tak uznajmy, po prostu, że to nie jest takie zwykłe. Ma piegi, jak widzicie, troszeczkę elfie uszka, zawsze muszę dać elfie uszka. W ten sposób tutaj wygląda z profilu, no i tak z przodu. Według mnie jest bardzo, bardzo ładna, mega mi się podoba. I nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak stworzyłam piękną simkę. Eee, tutaj coś mi się dzieje z tym cieniem, ale dobra. Eee, lubi kolor e, srebrny. Po prostu zamiast złoto to srebro, bo do niej najbardziej pasuje, bo ma taką różowawą cerę. No i ma piegi, tak jak widzicie, i w ten sposób wygląda jej strój Pierwszy, znaczy nie ma tu innych strojów, ma taki po prostu codzienny strój. O, w ten sposób. E, ma tam troszeczkę figurę poprawioną, ale to jest wiadome. Strój e, wizytowy.
Garaba.
Strój wizytowy wygląda w ten sposób. Taki beżowo-różowo-fioletowy. I ten warkocz ma po prostu tutaj taki y, spięty, bym powiedziała. O. Bardzo ładnie wygląda i też ma tutaj taki tatuaż, taki sztylet. O, w ten sposób. Strój do snu. Jak wygląda? Bo ja nie pamiętam. Dwa dni temu to ją robiłam.
Ezutep.
Tak, dwa warkocze na boki i taką piżamkę. Strój sportowy chyba kojarzę, ale nie jestem pewna.
Nosloke.
No, taki klasyczny, też ten sam warkocz tutaj. Strój do y, pływania, kąpielowy, o.
Swula.
Taki żółty w gwiazdki. To jest z gry, to jest z modów. Tak ściszę.
Niptagi.
Ubranie na dwór jest w ten sposób, taki brązowawy i ma takie rozpuszczone, pofalowane włosy. Według mnie jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. E, I może e, dlatego e, Serena mi nie przypadła do gustu, ponieważ coś mi w jej wyglądzie nie, nie podobało. Coś mi nie grało i, i ciężko mi było e, ogarnąć, że, że tak jakbym chciała w nią grać. Nie, nie chcę, nie chcę. Nie chcę przewijania na krawędzi, ja chcę, żeby tutaj było w miarę okej. E, dobra, no i tak, mieszkamy w Twinbrook. Twinbrook. W dzielnicy tutaj na górze, o. Dopasowałam domek troszeczkę do, do tych tutaj. Do tych tutaj, a jeszcze tylko zielony dach dałam po prostu. E, I on jest taki po prostu mniejszy, biedniejszy ten domek. I to jest budo- znaczy budowla z gry. To jest budowla z gry, e, tylko ją po prostu pozmieniałam. E, I w środku wygląda w ten sposób, że tutaj no nie mamy za dużo pieniędzy, jak widzicie. Taki hall, salon, muzyczka, tutaj... E, mm, Boże, sztaluga. <laughs> Taka kuchnia bez stolików, bez niczego, po prostu tutaj będzie jadło. Tutaj też mamy taki hall, może w przyszłości jakieś tutaj biuro jej zrobimy, łazienka, no i sypialnia. Tak wygląda. Mamy ogródek tutaj, znaczy jeszcze nie, nie zrobione w ogóle, ale będzie tutaj ogródek i będzie weranda ładna, w ogóle będziemy rozrastać ten domek prawdopodobnie, no chyba że się przeprowadzimy. Lana przeprowadziła się tutaj e, z siostrą.
E, ponieważ e, wychowywały się razem w domu dziecka. Ich rodzice zginęli w wypadku i po prostu obie zostały przeniesione do domu dziecka i są najlepszymi przyjaciółkami, mimo że się dość od siebie różnią. Lana jest taka bardziej artystyczną duszę, książki, ogrodnictwo, jak widzicie tutaj po cechach, jest wegetarianką, a jej siostra Eli jest śmiała, jest wygadana, perfekcjonistka, flirciara i oraz wegetarianka, wiadomo, tutaj. Obie są koziorożcami i po prostu Eli jest bardziej taka e, statyczna, bym tak w ten sposób powiedziała. Praca w biurze, ewentualnie tam, jak dobrze pamiętam, e, chciałaby zostać detektywem, więc mam nadzieję, że jej się to uda, ponieważ tak jak widzicie, Eli nie mieszka z nami. E, a Lana, e, taka artystyczna dusza. No, ja, ja zawsze takie kurde lu- lubię robić, zawsze to w to wchodzi. E, tak. Mm. Tak, no i tak jak widzicie, Lana jest wegetarianką, jest podekscytowana, czyli entuzjazmuje się wszystkimi najprostszymi rzeczami w życiu, czyli wszystkim, po prostu taka pocieszna dusza. Jest molem książkowym, lubi czytać, jest zdolną ogrodniczką, tak jak widzicie tutaj po jej aspiracji, oraz jest artystką. No i tak, pragnienie życia wie Simki Lana to jest doskonały ogród. Najsmakowitsze owoce i warzywa zbierane są z doskonałych roślin. Doskonałe rośliny wyrastają tylko z najlepszych nasion, które spadają z gałęzi roślin, troskliwie pielęgnowanych i kochanych od pokoleń. Hmm. E, tylko fantastycznie cierpliwi ogrodnicy mogą stworzyć taki ogród. I tutaj zadanie zasiać i wyhodować osiem różnych gatunków doskonałych roślin. Zobaczymy, mam nadzieję, że mi się to uda. Ogarniemy to jakoś. E, I tutaj tak, już wyskoczyło jej tutaj niektóre rzeczy, czyli tak, e, wybrać karierę projektantka wnętrz. Nie bawiłam się w tą karierę, bawiłam się chyba w taki początek, że w ogóle nie miałam żadnej, mm, żadnego tego awansu, więc jestem ciekawa, jak to wygląda. E, tutaj nauczyć się umiejętności ogrodnictwo i poczytać książkę na temat umiejętności ogrodnictwo oraz iść do księgarni. I chciałabym to dzisiaj e, zrobić. Chciałabym e, kupić jakieś nasionka ewentualnie, żeby je tutaj e, zasiać, e, właśnie dać tą profesję. Po prostu, żebyśmy już ją tutaj e, miały. E, i, i bym się, się chciała spotkać jeszcze z Eli, żebyście ją zobaczyli, bo troszeczkę się różnią. One są bliźniaczkami, ale e, dwujajowymi. One są identyczne. E, one się troszeczkę od siebie różnią, więc, więc w ten sposób. E, na plaży albo gdzieś indziej, bo pogoda była ładna, a teraz jest zepsuta. Więc no, ciekawie. E, tu biblioteka. E, do tej księgarni, chociaż nie, może to nie księgarni. E, chodź, się kupy produkty spożywcze.
Tak, włączone. Wszystko. E, tak, a to mamy pralnię. No właśnie, też pralki nie mamy, muszę dać jej, jej tam e, kosz na pranie. Bo będziemy chodzić na pralni, dopóki nie zarobimy na e, pralkę chociaż. Dobra. Musimy kupić jakieś nasionka. E, no pomidor pójdzie. Pójdzie sałata. E, zobaczymy też, co my możemy w ogóle e, zasiać, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe, bo ja tak nakupię, nakupię i potem się okaże, że nie możemy czegoś zasiać. E, nie wiem, czy ziemniak możemy sobie zasiać. Może. Jabłko. Dobra. Okej, jakąś odznakę zdobywam. Wyprawa do sklepu. Dobra. E, I chodź teraz do księgarni i kupimy ci książkę na temat ogrodnictwa. Żebyś sobie tak poczytała troszkę. E, wyhodować sałata. Dobra, za, za moment. Mm, umiejętności są tutaj, tak, gotowanie, ogrodnictwo. O Boże, ile pieniędzy. Dobra. Tak, i przeczytać. Tutaj mamy wyhodować sałatę, wyhodować pomidor. Sałata i pomidor. Mm, dobra. Właśnie poszłam na zakupy do ksiąg i zdobywasz nagrodę. Okej. Czy odznakę. Dobra. Spoko. Mm, musimy teraz wrócić do domu. To chodź, wróć do domu. Wrócimy do domu. Na piechotę pójdziesz? No tam masz w sumie blisko, tam masz. Bo nawet nie wiem, dlaczego ty yy, jechałaś tutaj. Tak, tutaj mamy bardzo blisko. Tu mamy bibliotekę, więc też spoczko. Tak naprawdę. W bibliotece szybciej się uczymy yy, na przykład z książek. Jeśli jak dobrze kojarzę. To tak było. Dobra. Mm, mamy... Może... Czekaj. A, ogrodniczy poziom piąty. To możemy zasadzić, zasadzić, zasadzić. Dobra. Zasiać to jabłko. To może jabłko możesz zasadzić w sumie tutaj. Zasadź troszkę. Zasadź też tego pomidorka, na przykład tutaj. I zasiej sałatę tu na przykład. O. Okej, i podlewać nie możesz? Posadzone, powierzchowne. Powierzchowne, powierzchowne. Dobra. I teraz tak.
Teraz tak. Mega szkoda, że jest kurde tak yy, brzydko. Ale to jest Twin Book i to zawsze zazwyczaj tutaj właśnie tak było, że jest tak trochę przyciemnione. Nie, nie zarejestruj bezrobocie. Rozpocznij karierę projektantka, projektanta wnętrz. Tak, to bym chciała, żebyś zaczęła. No bo jestem bardzo ciekawa, jak to w ogóle wygląda. Mm, jak dobrze kojarzę, to po prostu, że wchodzimy, mamy jakieś zlecenie i musimy, nie wiem, pralnię urządzić. Coś w tym stylu. E, że dają nam po prostu jakieś zlecenia i, i okej, po prostu robimy to, ale nie zawsze. I tam chyba jakieś kolory po prostu, e, że, że chcielibyśmy na przykład w różowym stylu, ale nie zawsze nam się to wychodzi. Na samym początku może tak być, że w ogóle albo nie dostajemy pieniędzy, albo małą ocenę, mm, że no nie do końca nam się to podoba, bo to jest sam początek. Dobra, czyli weekendy mamy wolne na ten moment, okej. Okay. dwieście siedemdziesiąt dwa, podawaczka materiałów od ósmej do osiemnastej. Chcesz pomóc swoim sąsiadom całkowicie przebudować kuchnię? Uwielbiasz dobierać wzory dywanu, aby pasowały do starej kanapy? Simowie z całego miasta będą cię błagali o przyjście i pomoc w nowej aranżacji ich domów. Zatem wyciągnij swoją taśmę mierniczą i młotek, a potem pomaluj całe miasto na kolor sienny palon... sienny palonej. Na kolor sienny palonej. Aha. Dobra. Okej, i tak, obowiązki. Wykonaj zlecenia dla klientów, rozwijaj umiejętności malowania, idealnie zrób wszystko, aby roz- zadowolić klientów. Rozmawiać o nowej pracy. No tak, porozmawiamy z, ma- z siostrą, z mamą, tak. Otrzymuj od firmy projektanci wnętrz portfolio projektanta. To i, to jej pomoże stać się najlepszą projektantką wnętrz. Lana Holloway znajdzie to portfolio w swoim wyposażeniu. W godzinach roboczych wyszukaj zleceń na mieście i ruszaj do pracy. Na początku budżety, budżety mogą być małe, ale każdy wielki projektant wnętrz musiał od czegoś zacząć. Tak, rozpoczęła. Nie, nie chcę. Dobra. I git. Mamy. Będziemy pracować jutro, więc ja też będę jutro to nagrywać odcinek kolejny. Tu mamy portfolio, zobacz zdjęcia. Mhm. Okej. Czyli musimy zbierać e, foty. Ona w ogóle miała takie włosy? Może, kurde, nie pamiętam. A mamy tu motylki. Weź schwytaj. Bo bym chciała e, ten, mm, ten dziennik kolekcji zrobić. Bardzo bym chciała złapać te błędne okniki. Najbardziej mi zależał ten różowy. <laughs> Naprawdę, zależałoby mi. I to będzie chyba ten, ten pospolity. Tak przynajmniej wyglądowo wygląda. I chciałabym też właśnie niektóre klejnoty, żeby e, zeszlifować je, żeby mieć w domu. No i roślinki, wiadomo.
Tutaj bym chciała też porobić w ten sposób. E, tak, postanowiła cieszyć się naturą, odwiedziła park. Tak. Odwiedziłyśmy park. Złapiesz czy nie złapiesz? Mieć fotę. Ładnie to wygląda z takim motylkiem. I wśród motylków. Taka szczęśliwa. Złapała swojego pierwszego owada, tak. Złapała czerwoną rusałkę admirał, motyla wartego dwadzieścia sześć e, simoleonów, pospolita zdobycz. Tak, tak jak myślałam, że to jest pospolita zdobycz. Czyli to możemy tak. Daj nazwę obiektowi rus... Aha, okej, dobra. Nie, nie, nie. Złap... Złapane, pospolita, wypuść. Mm. Nie, może na razie też to schwytaj. Może dostaniemy za, za pieniądze, sprzedamy to po prostu. Tyle. Bo w sumie, no, potrzebujemy pieniędzy, prawda? O, mamy tutaj kwiaty. Więc y, chodź podnieść ten goździk. Podnieść azalię. I może po prostu jakiś zostawimy w domu, żeby chociaż kwiaty jakieś były, prawda? Y, mamy tu jeden. Y, jeden możemy sprzedać. Jeden sobie zostawimy. E, Okej, dobra. Pięć tyle kwiatów. Dobra, tam. O, tu mamy rzadkie, goździk brodaty. Yy, I azalia wyjątkowa. Ale już nie mów, że masz nasilenie alergii, babo. Bez przesady, to dopiero dwa kwiatki jest ten. Nie, no nie będziesz brała ten. Co mamy, co możemy zrobić? Ona to odczuwa skutki alergii. No kurde, ja też mam alergię, jakoś żyję. Chociaż nie na kwiatki. No ale mam alergię na kurz. A? E, dobra, to w sumie... W sumie to możemy sprzedać, bo to jest dobre pieniężnie. A to możemy zostawić i y, mieć to w domciu. Co to? A, mam tego kolejnego motylka. A tutaj co to jest? O, to mam jakieś inne, chodź. To mam jakiegoś innego motylka. Jak ja dawno nie byłam w Twinbrook, naprawdę kiedyś uwielbiałam to, to miasto tutaj. Bardzo czułam się w nim rodzinnie. I w sumie nadal wypaja po prostu we mnie dobre emocje. I to jest pospolita monarch... Monarch. Za siedem. Dobra, możemy je sobie sprzedać. Gdzie możemy w sumie iść? Bo tak naprawdę pracy nie możemy na razie rozpocząć, bo to wiadomo. Yy, ale w sumie... Czy możemy wrócić do domu? Nie wiem, czy ja chcę wrócić do domu. Co to? A, ogrody publiczne.
O, możemy zebrać? No to chodź tutaj. Chodź, odwieź to. Ja nawet nie wiedziałam, że takie coś jest w Simsach. Ogrody publiczne możemy zbierać. Jasne, jak jest taka opcja. Babo, co ty właśnie <laughs> zrobiłaś? Przeszła se taką. Co tam? Zosia, przecież to dla mnie nic. Jeżeli słychać psy szczekające, no to przepraszam. A, dobra. Dobra. Odbierz telefon. O, siostra dzwoni. Tak, tak, siostra, spotkamy się dzisiaj. Tak. Możesz z nią pogadać. Popatrzcie, jak się za nią stęskniła. No tak, właśnie siostra posupałam trochę rzeczy, udekorowałam dom, no i w ogóle fajnie, że się przeprowadziłyśmy tutaj, no i tam jak w ogóle u ciebie. Czy znalazłaś jakąś pracę, tam dekorowałaś swój domek, czy coś w tym stylu, spotkamy się dzisiaj na pewno. Co my tu mamy? No pomidory. To tam, gdzie jest opcja, to ja sobie to zbieram. O, mamy tu winogrona. Papryki. Dobra. Nie wiedziałam, że takie coś tu jest. Naprawdę. Ale słoneczniki akurat się, się nie da, ale mamy tutaj paprykę. Co my tu mamy jeszcze? Mamy pnącze, sałatę. W sumie mogliśmy nie kupować, tylko tu przyjść. No dobra. Czyli teraz wiem, mamy cebulę. Zobaczymy, co będą. Mamy dalej pomidorki. Te pomidorki możemy zasadzić. No kurde, ja się zaraz denerwuję tymi powiadomieniami. No serio. A, dobra. I chciałabym... Możesz tak? O, y, umów się. Nie, zostaw. Nie, super. Fajnie, że Jeffrey, który tutaj był przed chwilą... E, co to za zielona woda? E, się kurde... E, znalazł pracę. No pewnie brzmi nieźle, spotkajmy się na miejscu. Dobra. To leć, Lana. Leć. No kurde, będę musiała coś z tym zrobić, bo mnie to naprawdę tak denerwuje. Ja to zrobiłam u e, ten... Jak się nazywa? E, Potomkini Da Vinci. Ja to robiłam, ale teraz już kurde nie pamiętam. Będę musiała to ogarnąć. Tak naprawdę pojedziemy sobie na plażę. E, pokąpiemy się troszkę, pogadamy, poznacie właśnie Eli. E, i, i wrócimy do domu, bo musimy też coś zjeść. Tam przy, przy plaży jest taki bar. Właśnie tu. Może pójdziemy.
Nie. No, to jest Castor. To też jest jakaś tam... O, jest. Tutaj. Tutaj jest. Chodź. E, przyjazne. Mm, możesz się przytulić? Przyjazne. Nie możesz. O, zapytaj o dzień. Dobra. I pokazuję wam właśnie Eli. Eli wygląda w ten sposób. Ma mniejszy nosek niż Lana i mniejsze usta niż Lana. A tak to wyglądają tak samo, e, tylko że tak, e, że Eli lubi złoto na przykład, a Lana lubi srebro. Że w tym się różnią też. No i kolory bardziej chłodniejsze, a e, Lana właśnie bardziej takie ciepłe mm, odcienie.
Weisel, Nuge, Lops, Sipti Norapsin, Vubis Wando, Tersla, Mazev,
No i Eli jest blondynką, a Lana właśnie takie truskawkowy blond, ale powiedzmy, że mama mia-, mama miała na przykład taki kolor, a tata miał właśnie blond.
Pluria. Sparka. Shifty Plurshi.
Powiedzmy, że to może być taki odziedziczony.
Oza.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mazel.
Parzag, uh, Welky Benzi Chibna, Luby, <laughs> Darsna,
Tak. Zabawne. Rób głupie miny na przykład.
Dengla. Zagembika.
Przyjazne. Rozmawiaj o nowej pracy.
Dazo.
Pochwal się siostrze, że znalazłaś nową pracę tam, gdzie chciałaś tak naprawdę.
Love. <laughs>
E,
uh,
Kevinosh.
no, rozmawiaj o sztuce, że właśnie e, bawić się mie- mieście z grupą.
Gerbla. Flarn. Flitzelka.
A, bo wy jesteście w grupie.
Arkley. Yasuni Hoob.
I pff, że właśnie
Brett. Tazini Rev.
Bizzle Fuga, Lumni, Kadals, Vispina.
e, musisz uczyć się malowania, żeby e, było po prostu
Turkna. Vilaginda.
fajnie w pracy.
<laughs> Uh,
Jesteś bardzo, bardzo ciekawa właśnie, jak to tam będzie.
Lo. Natina. Zob. Degawaya.
Nie wiem, czy coś spełniła.
Enta Pilipsit.
<laughs>
Wacky?
Nie ma. No dobra, nie popływamy sobie, bo jest...
Tasna.
No i jeszcze deszcz nam pada. No nieźle. Podekscytowana. Entuzjazmuj się nowym domem.
Charzog.
Na przykład.
Kezelo.
Oja.
Jesteś mega, mega szczęśliwa, że się przeprowadziłyście tutaj obie i nie możesz się doczekać po prostu, jak to wszystko wyjdzie.
Ango. Bazorka.
Przytul ją.
Oh.
Miwa.
E, I może e, weź ją zaproś do domu, co? Wróć do domu. Nie wiem, czy będziesz mogła... E, czy ona pójdzie z tobą. Chyba, chyba tak. Może zrobisz po prostu jakąś kolację, czy coś w tym stylu i, i po prostu sobie zjecie. A, ona tu już niedługo pójdzie. No trudno. Ona tam w ogóle... Masz samochód? Proszę bardzo. Patrzcie, jak się dorobiła. Samochodu. Nawet nie zaczynając pracy chyba żadnej. A! Dobra, jest. <laughs> Nie zaczynając żadnej pracy. Proszę bardzo. Gratulacje, Eli właśnie zdobywa nową pracę. Eli musi być w miejscu o nazwie Budynek biurowy firmy Wielkie Produkty o ósmej w poniedziałek. W pracy detektywa, tak jak właśnie chciała. Bo właśnie chciała być detektywem. No i super, bardzo mnie to cieszy.
Eee, oj tak, przyjedzie tutaj do nas. Super. Tutaj kupić sobie... No nie kupisz na razie. Niestety. Chodź tutaj sobie skorzystaj. I podaj surówkę. Telewizor i muzyka. Też tak można. Dobra, zrób sobie tutaj kolację, bo cały dzień dzisiaj nic nie jadłaś, naprawdę. Naprawdę nic nie jadłaś cały dzień, więc ciekawie. Ja bym nie wytrzymała. <laughs> Pada deszcz, szkoda, szkoda, że pada deszcz, naprawdę. A to co? O, coś mi się bagowało. Tutaj nic nie kładłam. Ale, ale dobra, ale było tu. Szkoda, że pada deszcz. No ale i burza jeszcze. Nieźle. No ale przynajmniej jesteśmy w domu. Mamy dach nad głową, prawda? To jest najważniejsze, że jest dach nad głową. Musisz coś zjeść właśnie, bo tutaj już kiepsko idzie. No sobie ogląda telewizję, no. Dobra, na razie połóż, zawołaj grupę na posiłek. I sobie weź. No. Weź sobie też Eli. Fajna muzyka. Fajna, podoba mi się. Gazeciarka. Partner żaden. O, tak jak widzicie, no, no różnią się od siebie. Odrobinkę.
Neep neep. Invisible.
Ale no siostry, tak? W końcu postanowiłam, że zrobię siostry bez rodziców. Nie będę się, kurde, pamiętać, że oni przyjadą kiedyś, że oni gdzieś tam są. Nie, po prostu ich nie ma. Zginęli w wypadku samochodowym i koniec. I mają po prostu tylko we dwie. Są, odłóż resztki. Rozwiąż zespół. Zaraz ten, zaraz pójdzie. Tańczcie razem. A pójdziesz gdzieś odłożyć? Dobra. Poskarż się na brudne naczynia. Tak, jasne, bo tak bardzo ci przeszkadzają brudne naczynia. Przytul ją i y, rozwiąż zespół. I możesz się tu już pożegnać.
Demji.
Search.
Super, no to wiesz, jak się zabawić. Dzwoń do mnie, jak tylko wpadniesz na jakiś pomysł. No. I super, weź prysznic, umyj zęby, wyłącz muzykę. E, tak, wspaniały wypad i chodź do łóżka spać. Bo jutro o ósmej zaczynam pracę. Jestem bardzo ciekawa, jak ona wygląda. Więc to będzie też ekscytujący, yy, ekscytujący dzień, przynajmniej dla mnie. No ale tak, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia, komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!